Ok, jak podpisać dokument zapisany w pliku P D F? Chcielibyśmy taki dokument podpisać naszą pieczątką i naszym odręcznym podpisem. Mianowicie należy w pierwszej kolejności przygotować sobie taki skan pieczątki wraz z naszym podpisem. Ja tutaj mam przykładowy podpis, który sobie gdzieś tam stworzyłem. Pokażę. OK. To jest pieczątka wraz z podpisem. To już mamy. Drugą rzeczą, jaką należy zrobić, to należy ściągnąć oprogramowanie Acrobat, Adobe Acrobat Reader. W tym celu należy wejść na stronę get, get adobe kropka com. Z dolnej części ekranu wybrać pobierz program Acrobat Reader i wziąć sobie, zainstalować ten, to oprogramowanie. Nie będę instalował tego oprogramowania z uwagi na to, że taki program już mam zainstalowany. Ok, mamy nasz dokument. To jest nasz dokument. Otwieramy nasz dokument. Wchodzimy w podpis albo w górnym menu, albo z, pra-, z prawej strony wybieramy z prawej strony z menu wy-, wypełnij i podpisz. Ok, jeżeli wybierzemy plik, e, podpis, wypełnij i podpisz, wówczas pod głównym paskiem narzędzi pojawi się dodatkowy pasek narzędzi wypełnij i podpisz. Klikamy podpisz się. Ja tu mam podpis wstawiony, więc go usunę. W pierwotnej wersji to jest w ten sposób, czyli tutaj nie ma żadnych podpisów ani nic. Klikamy podpisz się, dodaj podpis, klikamy plusik, pojawi się nam okienko. I teraz tak, obraz, klikamy obraz, szukamy naszego, naszego przykładowego podpisu. Mamy nasz przykładowy podpis, chwilę, chwilę po prostu czekamy. Jak widać, nasz podpis się załadował, czy nasza pieczątka. Klikamy zastosuj, chwilę czekamy. Widać, że nasz podpis jest już, można powiedzieć, gotowy do wklejenia na dokument. Przechodzimy w dowolną część dokumentu, w którym byśmy chcieli podpisać, wkleić swój podpis. Ok, ja go wkleję tutaj. Widać, ta pieczątka z tym podpisem jest trochę za mały, dlatego też w dolnym prawym rogu jest takie kółeczko, na które najeżdżamy kursorem. Gdy pojawią się dwie przeciwległe strzałki, klikamy i trzymamy prawy przycisk myszy i ciągniemy po prostu w dół. W ten sposób powiększamy nasz, naszą pieczątkę. Należy pamiętać, aby tą, tą kopię dokumentu zapisać pod inną nazwą, z uwagi na to, że nie będzie możliwości powrotu do pierwotnej wersji tego dokumentu. W związku z tym klikamy zapisz plik, zapisz jako i tu załóżmy zapis, zapiszemy jako kopia na pulpicie. OK. Zamykamy dokument i sprawdzamy, czy, czy podpisał się nam ten dokument, czy zmiany zostały wprowadzone. Jak widać, zmiany zostały wprowadzone, także wszystko jest w porządku. Dany dokument możemy wysłać albo do klienta, albo do osoby uprawnionej do tego dokumentu. Dziękuję za uwagę.